Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy filmik 99 nocy w lesie. Z kimś tam dołączył po prostu. <gasps> Ej, wiecie, ja ją może znam, dlatego że jest znajomy mojego kolegi, ale nie wiem, dołączył i wyszedł. Dobra, będzie aktualizacja co się stało Jeleniowi, no więc jestem jej ciekawy. Nie wiem, może jakaś nowa postać będzie i nie wiem co, żeby to nie było okropne, jak jelenia umie załatwić, ale jestem lepszy niż jeleń, nawet mnie nie załatwi, tylko ja go. Ej, ciekawe, jak to się mogło stać? Co się stało jeleniowi? Nie wiem. Ale nie wiem, co to jest w ogóle. Nie wiem, co to się stało tam. Ja nic nie wiem. Ale to dopiero w sobotkę. Więc nie musimy się bać, bo jest typu... Czy ja zabrałem dwa drewna? Chyba było więcej. Powinno być. Nie, widzowie. Nie. Trzeba szybko to ściąć. Jestem ciekawy tej aktualizacji. Dzisiaj wam pokażę, jak łatwo zabijać zwierzęta. Dlatego, żeby mieliście łatwo zaczynać. Jak ktoś jest początkujący, to żeby łatwo zaczynał. No i tak macie zardzewiałą siekierę, to i tak jest fajny sposób na zabijanie zwierzaczków. Na przykład jak ten wilk. Czemu jest dobra goła siekiera? Patrzcie. Może nie jest aż taka dobra, ale trzeba idealnie. No patrzcie widzowie. Znam też taki sposób. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra, to jest najgorszy sposób, ale przedstawiam. To jest najgorszy sposób, jaki robicie, czyli go po prostu bijecie i stoicie. To jest najgorszy sposób, jaki możecie. Możecie, no przy tym nie umarniecie, ale możecie stracić bardzo dużo życia, co jest nieopłacalne. Więc przejdźmy do etapu królika. Nie strzelajcie w niego jakimś karabinem. Chyba że macie taki pistolet co ja, to możecie strzelać w króliki. Ale jak macie jakąś amunicję, to nie strzelajcie w króliki. Gońcie go gołą siekierą, po prostu na speedzie, no i pyk. I to daje czasami duże szczęście nawet. A do wilka nie też. A do wilka możecie sobie strzelić, jak macie laserowy pistolet, rewolwerem też. No, wilka nie wiem. Tak można go strzelić czasami, ale w królika nigdy tego nie róbcie. Nigdy w królika. Nie opłaca się w królika w ogóle.
Jak macie taki pistolet co ja, możecie w króliki. Ale jak macie pistolet jak ja, czyli postać aliena, a ja mam, nie przechwalam się, jakoś nie widać, żeby się przechwalał, ale nigdy tak nie zabijajcie zwierząt. Nigdy, bo wam chcę pokazać, żeby tak się nie robi właśnie, bo musicie, pyk. Nie możecie właśnie tak zabijać zwierząt. Nigdy nie. Patrzcie. Bra. I pamiętajcie o wilkach. Możecie strzelić, ale możecie też... Zaraz wam pokażę sposób ze siekierą. Starą nawet. Stara też się może przydać. Stara. Może sobie... <gasps> Skóra wilka? Nie zauważyłem. Może zabiłem, no i nie zauważyłem przez przypadek. Mam wolf peta. Wolf peta. Wolf, wolf. Wolf peta. No i macie, idziecie do handlarza. Po prostu idziecie zabijać wilki, żeby iść do handlarza. Na początek najważniejsze, lepszą sakiewkę bierzcie, czyli lepszy worek, to się bardziej opłaca. Tutaj pomogę wam. Włócznia. Włócznia jest bardzo fajna. Jak nie macie takiego pistoletu co ja, ale jak ja mam taki pistolet, to też się mi może przydać, bo patrzcie. Musicie tylko spojrzeć. Chodźmy po wilka. I patrzcie. Włócznia się bardzo może przydać do wilka. I daję wam jedyną poradę, że nigdy nie kupujcie klasy asasyna, bo on ma katanę, która zadaje mniej niż włócznia. Nawet, serio. A te kunaje... Tak zabijajcie wilki. Po prostu się z nim skręcie w kółko lub tak, tak, żebyście wiecie. No. Tak róbcie. Tak róbcie, ale nawet nie